Dynamiczny marsz nogą atakującą z boku płotka to ćwiczenie angażujące do pracy mięśnie zginaczy biodra. Jednocześnie wymusza szybki atak nogą podłoża. Wszystkie elementy wpływają na globalną poprawę techniki i siły. Podczas wykonania Twoje ciało musi być wyprostowane. Kolano unoś wysoko, ale bez odchylania sylwetki od linii pionowej. Stopę postaw przed płotkiem, tak żeby mieć miejsce na wykonanie uniesienia kolana i wykonanie kolejnego kroku, tzw. ataku. Wykonaj zagarnięcie nogą atakującą i dynamicznie postaw stopę. Nie musisz wykonywać tego ćwiczenia nad płotkiem, wystarczy, że zasymulujesz ruch z boku. Stopy zadarte grzbietowo podczas unoszenia, a w ostatniej fazie atakujemy śródstopiem. Ręce pracują na przemian stronnie, wspomagają cały ruch i stabilizują sylwetkę. Ćwiczenie wykonane poprawnie wymusza większe zakresy ruchów w stawach, co przynosi duże efekty w poprawie siły, koordynacji i techniki biegu. Wzmacnia globalnie grupę mięśni odpowiedzialnych za zginanie stawu biodrowego i wyprowadzania podudzia w przód.